Yo, siemanko, z tej strony Filip, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku u mnie na kanale, w kolejnym odcinku z Od Żula do Króla. Dzisiaj, jak widzicie, Zetorek przy garażu, przy tych wrotach, czyli zgrabiamy pięknie sianko. No, tutaj podstawiliśmy w sumie Zetorka w ostatnim odcineczku. No i tak właśnie sobie tutaj stoi, ale dzisiaj już będzie robił. Tak więc no, ja już nie przedłużam. Zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Was to nic nie kosztuje, mnie to bardzo wspiera i motywuje do dalszej pracy. A my wchodzimy do środka naszego pięknego Zetorka. Palimy. Dobra, bijemy dwójkę, oczywiście większy bieg. Zakres biegowy, w sensie trzeba wbić. Dobra, tak o. Nie, to jest... Dobra, to jest git. Okej. No i możemy pięknie jechać. Zgrabiać. No, ogólnie tak przypomniało mi się w sumie, że ja muszę nagrać film dla was, bo grałem sobie w 25 pięknie i tak nagle mówię, ej, kiedy ja wstawiałem ostatni odcineczek? Patrzę, kurde, jeden dzień, 6 godzin temu. A na jutro powinienem mieć już nowy odcinek. No i skończyłem granie w 25. No i odpaliłem 22. To okazało się, że mega FPS-ki się zrobiły, tak więc ja jestem ucieszony, no i gram, nie? No. Tak więc tak to właśnie wygląda, nie? Okej. No, na początku sobie wjeżdżamy dookoła. Wiadomo, o co chodzi. Trzeba odgrabić od drogi, od miedzy i w ogóle. No. Ale naprawdę FPS-ki mnie zaszokowały, jak wbiłem. Może to dlatego, że miałem wtedy te największe, najlepsze ustawienia. Bo jak sobie gram na sejwiku, na serii TikTokowej, no to mam największe ustawienia. Bo tam po prostu nie patrzę na FPS-y. Tam po prostu gram, żeby mi się fajnie grało. Na seryjce. No. I tutaj tak wchodzę już pierwszy raz. Kurde. Nie zmieniłem grafiki. No, wychodzę. Zmienię grafikę na tą, co mam do nagrywania. Wchodzę, patrzę. Wszędzie 60 FPS-ów. Nawet w tym najgorszym miejscu. Ja mówię, żyć nie umierać. No.
No, tak więc FPS-ki mnie zaszokowały. Ustawienie graficzne mam takie, jakie mam zawsze w sumie pod nagrywanie. Tak więc nie wiem, co się stało, no ale oddało chyba FPS-ów trochę. Jednak. No tak więc ja jestem zadowolony. No. <clears throat> Jak tam widzowie życie? Za chwilę szkoła. Za chwilę szkoła i tak to właśnie jest. No. A, ogólnie mogę wam powiedzieć, że sobie ETS-a kupiłem. Pogrywam sobie już trochę w ETS-a. Myślę, że no nie, po dzisiaj, no to już prawie 8 godzin pewnie będzie w ETS-ie. No fajna gierka. Do pogrania sobie. Tak więc sobie gram. Kupiłem na przecenie z... Na Steamie jest przecena z 80 zł na 20. Tak więc no, przecena spoko i w sumie dlatego właśnie kupiłem ETS-a. Chciałem wcześniej już kupić, no ale że ceny takiej fajnej nie było na przecenie, no to nie kupiłem, ale teraz była taka piękna cena, no to skusiłem się, no i jestem zadowolony, no bo sobie już trochę pograłem i też taka odskocznia trochę od tego FS-a, nie? No. Odskocznia od tego FS-a, bo no wiecie, jak cały czas by człowiek grał tylko i wyłącznie w FS-a, w nic innego, no to FS by się znudził już po chwili. Tak można śmiało to powiedzieć. No tak więc ja jestem zadowolony. Nudno w tym ETS-ie nie jest, tak więc spoko. Dobra. A my zajeżdżamy tutaj na tą stronę, pyk. I lecimy pięknie ze zgrabianiem od tej strony. No, co ogólnie do ostatniego odcineczka. Pamiętacie, na koniec miałem rozkminę, po co są tak naprawdę te wały, po co się wałuje w posiewie. Napisałem do wujka. No i wuja wałuje po to, że jak jest sucho, no to on to ubija tam i to po prostu lepiej rośnie poza sianem, bo są też, z tego co rozumiem, są też wały, które rozwalają grudy, na przykład po orce.
Tylko że wuja tak nie robi, bo on ma te wały za lekkie, żeby rozwalały grudy. No jestem ciekaw, jak to tak wygląda. Takie wały do rozwalania grudów. No. Bo nie wiem, nie widziałem jeszcze takich. No ogólnie no dosyć często to ja nie widzę wałów, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. W sumie jeszcze ani razu nie widziałem wałów w akcji u wuja. Tak więc no, nieźle, nieźle. No, ogólnie nie wiem, czy wam mówiłem, że teraz na następną akcję, na jakiej będę w sumie u wuja, to akcję ziemniaczki. Będę chciał pojechać, w sumie nie wiem, czy w tym roku też tak będzie, no ale zawsze było tak, że akcja ziemniaki była plus kiszoneczka, nie? No, tak więc jak pojadę, może coś pod muzykę bym nagrał. I może vloga nagram. Zobaczę. Zawsze moją ulubioną akcją, w sensie moim ulubionym zadaniem na wykopkach było zielsko wywalać po kopaczce, widłami zielsko wybombiać. No to było moje ulubione. Wiecie, żeby ziemniaczki było widać. Zawsze to robiłem. No a później jak już skończyłem, no to zbierałem dalej. No. Ale nie wiem, czy w sumie pojadę. To się okaże, tak? Dobra. Okej, no tutaj pięknie jedziemy. Już kilka przejazdów zrobiliśmy. Tak więc spoczko. No. Ogólnie może z grafiką coś poszukam, poustawiam. W sensie te renderowanie. Render, no zasięg. Rysowanie szczegółów, nie? Żeby tak widzicie, jak tu mało blisko jest. Może tak, żeby trochę dalej rysowało. Nie wiem, zobaczę, jak to będzie wyglądać. No. No bo ogólnie powika w środku, chodząc, mam na 45 ustawionego, bo fajna kamera taka jest. No. Z drona tak jak teraz na 30, a w środku aktualnie w Zetorze mam na 50. Bo jak na więcej to tak w Zetorku to nie wygląda.
No. Dobra. I pięknie nawracamy. Pyk, dobra. No nie, no spoko, mówię, no sianokosy ogólnie takimi maszynami, które teraz mamy, spoko idą, bo każda akcja jest na jeden odcinek. Tak więc dobrze to wygląda, no i spoko, nie? No, najdłużej teoretycznie idzie nam zgrabianie. Nie teoretycznie, tylko tak jest, że najdłużej zgrabiamy. Ale to za jakiś czas się zgrabiarkę wymieni i będzie dobrze, nie? No póki co to tam nie będę wymieniał, bo pieniążki się zbiera na co innego. Dobra. No, za dużo w sumie pieniążków nie mamy aktualnie. Ale spokojnie. Spokojnie. Przyjdzie zastrzyk gotówki, o którym mówiłem już nieraz. Trzeba po prostu trochę poczekać, tak? No. Okej. No w sumie jak ten odcinek nagram, to chyba se te TMR-y porobię. Tutaj. No. TMR-ki bym sobie zrobił. Do końca. Do full korytów, żeby miały krówki. Bo jestem w trakcie robienia TMR-u. No w trakcie. No po prostu nie robiłem w sumie od poprzedniego odcinka chyba TMR-a żadnego. Bo no na tym sejwiku nie grałem. Tak jak go w sumie zostawiłem, tak stał do teraz. Nic nie zmieniałem. Właśnie fajnie to tak wygląda, że ja sobie pięknie nie muszę po prostu ogarniać serwera. Tylko tak jak go zostawiam, tak wchodzę i nagrywam, nie? No. No dobra, no z ziemniakami był problem. Bo ziemniaków nie robiłem aż tak dużo odcinków po prostu. I to robiłem poza odcineczkiem. No i poza odcinkiem robię jakieś rzeczy, które już po prostu się powtarzają.
Nie chcę robić na przykład trzeciego odcinka z tego samego czy coś. No. Ale spoko. Dobra, oj. Tak nie. Okej. Kurde, ten czas nam tak ucieka. Jest za chwilę 14 minuta. My jesteśmy na tej pierwszej łące. Nie wiem. Nie wiem, czy my w ogóle zdążymy tutaj ogarnąć to. No ale jak ja pamiętam, no to wszystko zgrabialiśmy i się udawało. Ja nie miałem jakoś, nie wiem, wstępu jakiegoś mega długiego czy coś. Normalnie był tak jak zawsze. O. To nie wiem. Oj, oj, oj. Tak nie. Dobra, ale tu w sumie już ten długi robimy ostatni raz przejazd. To zostanie tylko tamten mały kawałeczek do wyrobienia. No. Nie no. Powinno się nam udać to zrobić. Bynajmniej mam taką nadzieję. Dobra. Pyk. Okej. Odgrabić to od tego drugiego przejazdu, żeby tak blisko nie było. No, coś tam trzeba. No, ogólnie możecie zauważyć, że jestem na multiplayer. Możecie się zapytać dlaczego, czy ktoś dołączył do mnie na seryjkę? Nie, po prostu zauważyłem, że jak odpalam serwer najpierw na multiplayer, a wtedy przechodzę na zwykły jednoosobowy, to lepsze FPS-ki są. Dlatego właśnie tak robiłem, no ale jak 60 FPS-ów zobaczyłem, no to powiedziałem, że nie będę wychodził, co sobie tych FPS-ów pięknych nie zepsuję. Tak też mogłoby wyglądać właśnie, żebym wyszedł i bym zepsuł te FPS-y, tak więc po prostu nie. Dobra, 26 motogodzin już jest w Zetorku. Okej. Dobra. No i spoko, można jechać. Nam się składa, no już złożyło się w sumie. To git, dobra. Prawie 16 minuta, a my dopiero na drugą łąkę jedziemy. No ale tamte no dobra, tamte łąki szybko idą, a zresztą ja 25-minutowy odcinek mogę zrobić z odżula. Na spokojnie.
Dobra. Nie no. Spoko ogólnie. Ale tu jest nasione tego samego. Ja pierdzielę. Tam też. Co jest? Oj. Tak nie chciałem. A, od złej strony teoretycznie zajechałem. Kurde. Zawsze od tamtej zaczynałem. Bliać. Dobra. No ale teraz zacznę od tej. I też będzie dobrze. Okej. Pyk. Okej, jedziemy. Do przodu, pięknie, ładnie. Za chwilę sobie miniaturkę strzelimy. I też będzie spoko. Okej. Ale nie wiem, jakoś dużo razy mówię okej, tak mi się bynajmniej wydaje. Co jest? Tak wydaje mi się, jakbym powiedział już w tym odcinku z 500 razy okej. Ale nie jestem pewny. Nie mam wystarczająco dowodów. Okej. No i znowu. Co? To jest niekontrolowane. Dobra. Przy następnym, jak będziemy robić następny pokos, następny wałeczek, to wtedy sobie zrobimy miniatureczkę pięknie. No. I tak to właśnie wygląda na tej polskiej wsi. Oj. No, ogólnie zapraszam na TikToka. TikToczek jest pięknie podany w pięknym opisie kanału. Opisie kanału. Też, ale w opisie filmu. To możecie wbić, bo ostatnio, jak wy ten film oglądacie, to dzisiaj został wstawiony TikTok nowego typu. Pierwszy raz takie coś wstawiłem, tak więc możecie zobaczyć i napisać, czy byście chcieli też TikToki takiego typu. Bo ja mógłbym ponagrywać sobie chętnie.
Dobra. Ogólnie to nie zrobię sobie w tym momencie miniaturki, bo jestem przecież na multiplayer i nie mam tutaj mojego screenshot moda pięknego. No tak więc zrobię to poza odcineczkiem niestety. Ale trudno. Dobra. Jedziemy tu jeszcze sobie to odgrabimy. Nie będziemy tego odgrabiać. Nie chce mi się. Dobra, ale to już 20 minuta odcinka, czyli całej tamtej łąki nie uda nam się zrobić. No. Ogólnie mogę wam widzowie pokazać, patrzcie. A, tam jakiś spadek 1-2 FPS-ów. Ale tak ogólnie stałe 60, co mi się bardzo podoba. Bardzo mi się podoba. Dobra. Zawsze jak przejeżdżam, patrzę na tą jedną ścieżkę, którą wyrobiłem, bo po prostu pojechałem do przodu i się cofnąłem. <laughs> No i na całe pole było dorzucone. Tak więc tak to właśnie, tak to było. Nie zmyślam. Okej. W sumie możemy już zacząć rozkładać piękną naszą zgrabiareczkę. O. Dobra. Zajeżdżamy. Zmieniamy bieg, opuszczamy, włączamy, jedziemy. No. I jest git. Zaraz sobie to dokończymy ten pokosik tutaj. I zakończymy odcineczek, bo nie chcę wtedy robić takiego długiego, a i tak nie zdążymy tego dzisiaj zrobić. Zrobię to poza odcineczkiem, nie? A bynajmniej będę miał do miniaturki. Dobra. Wykręcamy. Okej. Możemy jechać do przodu. Gdzie by się tu... No, tu możemy się stanąć. Dobra. Tak więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcineczku. Na razie. Cześć!